Nagrywamy test zgodności oraz odpowiadamy na pytania.
Kto jest bardziej wkurzający?
Proste.
<laughs> No to trzeba przyznać rację.
Kto jest bardziej leniwy?
Chociaż no...
Przestań, nie kłam.
Kto prędzej odpisze haha na wiadomość, na którą totalnie nie będzie wiedział, co odpisać?
<laughs> Tak. To.
Kto robi dramy o byle co?
Ja? Z jakiej paki ja niby?
Gazigo też.
<laughs> No bo już...
Kto jest bardziej uparty?
O, no wiadomo.
No jak? Ty jesteś uparty. No, kosz mi mówi lepiej. Fu.
Kto jest bardziej zazdrosny?
Pewko.
Pewka.
Kto robi większy przypał?
Znak. Bądź.
Kto się częściej obraża?
<laughs> Jak szybko.
Kto jest bardziej wrażliwy?
Hmm?
No to, to, to prawda. Fu.
Kto by zrobił największy przypał na randce?
To był pewny.
Kto jest większym śpiochem?
No nie, możliwe.
No ale to, że ja szybko zasypiam, to nie znaczy, że jestem śpiochem.
No i długo śpisz.
Ja zasypiam do pracy o pierwszej i wstaję o szóstej.
Dobra, następny.
Fu.
Kto częściej mówi, zrobię to później i nigdy tego nie robi?
No, no, no ja, bo ja cały czas się robię.
Kto jest większym ryzykantem? Kto jest osobą, która zawsze zmienia zdanie w ostatniej chwili?
No pewka,
Kto pierwszy skoczyłby na bungee?
Ja bym skoczył. Ty też byś skoczył.
Ja bym z chęcią skoczył, ale kurwa... Daj mi próbuj.
To by było, widzowie, na tyle. I widzimy się w następnym TikToku, nie?
Dzięki, że jesteś. Pozdro!